W ciągu paru ostatnich dni zespół Paradise Lost wypuścił nowy, całkiem fajny singiel pod tytułem Silence Like a Grave, a jednocześnie stracił perkusistę. Znowu.
Again.
Z braku czasu chciałem zrobić szybki filmik na ten temat. Tak szybki, że o pomoc chciałem poprosić czata G P T. I co? I gówno, czat G P T nie dość, że nie przedstawił pełnej listy perkusistów Paradise Lost, bezczelnie pomijając chyba najlepszego perkusistę, jakiego Lości mieli do tej pory, czyli Waltteri Väyrynena, to jeszcze całkowicie olał fakt odejścia Guido Zimy. A wydawać by się mogło, że tych kilkuset Hindusów, którzy siedzą tam po drugiej stronie, nie może się mylić. No nic, pozostało mi nie ufać sztucznej inteligencji lub, jak to mówi Marcin Najman, temu całemu A L,
Myślałem, że to jest po prostu przerobiona jakaś konwencja z tym A L, z tą sztuczną inteligencją.
a filmik ten oprzeć tylko i wyłącznie o moją własną wiedzę, zbudowaną na podstawie przeczytania kilku dość grubych książek o historii muzyki metalowej, w tym o znakomitą biografię Paradise Lost pod tytułem No Celebration autorstwa Davida Gelke. O książce tej opowiadałem już oczywiście kilka lat temu w jednym filmiku na moim kanale, ale nie dam wam linka, ponieważ robiłem ten filmik na całkowitym spontanie, bez przygotowania i pieprzyłem w nim głupoty gorsze niż nawet czat G P T. A zatem bez pomocy czata G P T, bez pomocy sztucznej inteligencji, zróbmy krótki przewodnik po perkusistach Paradise Lost. Matthew Archer, pierwszy perkusista zespołu, który towarzyszył mu od samego początku, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przy powstawaniu albumów debiutanckiego Lost Paradise, kultowego Gothic, a ponadto Shades of God oraz Icon. Wraz z nastaniem ery Draconian Times Archer sam poczuł, że jego umiejętności stają się niewystarczające jak na wymagania zespołu, dlatego za zgodą obu stron w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym zastąpił go Lee Morris. I to właśnie jemu przypadło w udziale towarzyszyć Lostom w ich, moim zdaniem, złotej erze, kiedy powstał wspomniany już album Draconian Times oraz oczywiście One Second. Niestety w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstał niechlubny album Host ku rozpaczy Lee Morrisa, który przecież przyszedł do Paradise Lost, aby grać metal, a nie jakiś elektropop pokroju Depeche Mode. Jestem już tak stary, że miałem okazję widzieć Lee Morrisa na żywo podczas koncertu Paradise Lost, który odbył się we Wrocławiu piątego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Był to mój pierwszy koncert Paradise Lost i byłem nim po prostu urzeczony. Niestety potem było już tylko gorzej, bo wydany w tym samym roku album Believe in Nothing, do którego nawet sam gitarzysta Paradise Lost Greg Mackintosh nie chciał się przyznawać, oraz równie mało metalowy Symbol of Life z dwa tysiące czwartego roku poskutkowały odejściem Lee Morrisa z zespołu i zastąpieniem go przez Jeffa Singera. Singer natomiast pozostał z zespołem do dwa tysiące ósmego roku i nagrawszy dwa całkiem niezłe albumy Paradise Lost oraz In Requiem, stwierdził, że bardzo mocno zaniedbał rodzinę, a działalność w zespole zabiera mu zbyt dużo czasu. Niecały rok później wolny wakat perkusisty w Paradise Lost przejął Adrian Erlandsson, ogromnie doświadczony bębniarz, znany również z zespołów takich jak At the Gates oraz Cradle of Filth. Zmiana ta wyszła Lostom na dobre, bo w końcu zaczęli grać metal. Kolejne albumy Fate Divide Us, Death Unite Us, Tragic Idol oraz The Plague Within to znowu ten surowy, ponury i melancholijny Paradise Lost, czyli taki, jaki być powinien. E, jeśli teraz w tle słychać jakiś szum, to bardzo przepraszam, rozpadało się, a warsztat mam kryty blachodachówką, więc...
W blaszany daszek tłucze deszcz.
Jednak Erlandsson okazał się bardzo pracowity. Tak pracowity, że pracował w kilku projektach muzycznych naraz, co z czasem spowodowało problemy z wywiązywaniem się z różnych zobowiązań. Dlatego w dwa tysiące piętnastym roku Erlandssona zastąpił młody i niezwykle utalentowany Fin Waltteri Väyrynen, którego uważam za najlepszego jak dotąd perkusistę Paradise Lost. Väyrynen nagrał z Paradise Lost całkiem przyzwoity album pod tytułem Medusa oraz taki bardzo ciekawy projekt zatytułowany At the Mill, czyli taka koncertówka, ale bez udziału publiczności. A dlaczego tak się stało? Ano o tej płycie nagrałem całkiem osobny materiał na tym kanale i na ten już Was bardzo serdecznie zapraszam. Link w opisie. W dwa tysiące dwudziestym roku Lości nagrali jeszcze Obsidian, czyli jak na razie ich najnowszy album, po przesłuchaniu którego stwierdziłem, że nareszcie to jest w stu procentach ten Paradise Lost, na który czekałem bez mała od trzydziestu lat, czyli od czasu nagrania Draconian Times. Samego Väyrynena widziałem na żywo podczas koncertu Paradise Lost w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Gdańsku I jak niestety miało się wkrótce okazać, był to jeden z ostatnich ich wspólnych występów. Jak ktoś jest dobry, to szybko staje się łakomym kąskiem na rynku. I tak oto jeszcze w tym samym roku Väyrynen dostał bardzo interesującą propozycję od zespołu Opeth, z której skwapliwie skorzystał. Po necie lata taki filmik, na którym Väyrynen bębni do kawałka Paragraph One rzeczonego zespołu. Obczajcie go koniecznie, bo to, co ten gość wyprawia tam na bębnach, to jest po prostu jakiś obłęd. Tymczasem, wracając do Lostów, w tym samym dwa tysiące dwudziestym drugim roku za bębnami zasiadł Guido Montanarini o wdzięcznej ksywie Zima. Jest to muzyk, z którym Mackintosh współpracował przy jednym ze swoich pobocznych projektów. Zima towarzyszył Lostom przez ostatnie lata podczas ich tras koncertowych. Między innymi podczas koncertu Paradise Lost we Wrocławiu w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Był to niestety jeden z najsłabszych koncertów Paradise Lost, na jakich byłem. Pod koniec maja tego roku Lości wydali lakoniczne oświadczenie. Podjęliśmy trudną decyzję twórczą o rozstaniu z naszym perkusistą Guido Zimą. Dziękujemy Guido za jego wkład w zespół i życzymy mu wszystkiego najlepszego w dalszych działaniach. Niestety nie podali nigdzie szczegółów tej decyzji. Póki co Lostom w sukurs znowu przyszedł Jeff Singer, który już raz ratował im dupę podczas trasy koncertowej w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Erlandsson zmagał się z kłopotami zdrowotnymi. No i to tyle. O czym był ten film? Przede wszystkim o tym, że sztuczna inteligencja nie zastąpi własnej. A, no i jeszcze o perkusistach Paradise Lost. Zawsze mi się wydawało, że najsłabszym ogniwem w zespołach metalowych byli basiści. Nie wiem, może to przez Metallicę, Testament albo Sepulturę, które to zespoły z różnych powodów stosunkowo często zmieniały basistów. Jak to się więc stało, że od powstania zespołu Paradise Lost, czyli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, wokalista Nick Holmes, gitarzyści Greg Mackintosh oraz Aaron Eddy i basista Steven Edmondson niewzruszenie trwają na swoich pozycjach, podczas gdy perkusistów od momentu swojego powstania zespół przerobił już pięciu, a licząc tych sesyjnych to nawet siedmiu. Ano nie wiem, może wy wiecie, napiszcie w komentarzach, co waszym zdaniem odpowiada za ten stan rzeczy. Może tarcia wewnątrz zespołu, a może po prostu kasa. Tymczasem sam zespół chwilowo fotografuje się w czwórkę, a my czekamy na ich nowy album pod tytułem Ascension, zapowiadany na dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Trzymajcie się, cześć.